Jak to jest? No bo ten mały pyszczek u jazia, a zdarza się, że jaś to wcale nie jakiś gigantyczny, powiedzmy taki czterdzieści pięć pięćdziesiąt, atakuje całkiem spore woblery, na przykład siedmiocentymetrowe. Czy jazie bywają drapieżcami? Że wiesz, że ganiają rzeczywiście rybki, polują na małe rybki?
Ależ oczywiście, im większy, tym częściej. Ja powiedziałem, że to są tacy pokarmowi oportuniści, także no czterdzieści pięć pięćdziesiąt to są piękne jazie. No nie, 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 nie mówmy tak, a czterdzieści pięć pięćdziesiąt.
Tak. Ale wiesz, ale rybka pięćdziesiąt centymetrów, wobler siedem centymetrów.
No,
Bardzo często, słuchaj, świetną przynętą na jazie są wirówki, ale nie wirówka zero zero czy jedyneczka, tylko dwójka, nawet trójka.
no bardzo, bardzo często na przykład na przykosach rzecznych, na przelewach żerują wspólnie z kleniami. I polują w zasadzie na to samo, czyli właśnie na małe, na, na małe ryby. No ja znam kilku bardzo dobrych spinningistów, którzy używają pojęcia kleniojazie, tak, tym, tym.
Tak.
No bo nie, nie, wszystko, wszystko im jedno, dokładnie.
Próbujesz złowić klenia.
To biorą, biorą, biorą na przemian, oni, oni oczywiście potrafią odróżnić jednego, jednego od drugiego, ale no to to, co, to, co, to, co weźmie, jest kwestią szczęścia, statystyki. Tak. Bo klenie mimo wszystko potrafią wyprzeć jazie. One są sprawniejszymi drapieżcami na, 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 na przykosie. Ja to kilka razy zaobserwowałem, że też miałem takie kleniojaziowe miejsc, mie-, miejscówki i że jednak, jednak kleń jest tym jak gdyby dominującym tam, tam drapieżcą.